Witajcie. Koniec roku zbliża się wielkimi krokami. Zatem nadszedł właśnie ten moment na sklasyfikowanie wszystkich zestawów LEGO Star Wars 2024. Nie było to łatwe zadanie ze względu na to, że to jest 25-lecie LEGO Star Wars i wyszło wiele niejednoznacznych zestawów. W rankingu nie biorą udziału polibagi ani kalendarz adwentowy. Wszystkich zestawów jest 29. No i oczywiście to jest jedyny prawidłowy ranking. Jeżeli się z nim nie zgadzacie, to się po prostu mylicie.
I am the Senate.
Ale już przechodząc do materiału, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, dzwoneczku. Lecimy. A najgorszym zestawem 2024 roku oczywiście i naturalnie od początku do końca musi to być zestaw 75392, kreatywny zestaw do budowania droidów, który jest po prostu pójściem na kasę, wykorzystaniem tego, że ludzie będą chcieli zebrać wszystkie figurki rocznicowe. To jest zestaw ekskluzywny w cenie 440 zł katalogowo i dla mnie to jest jeden wielki żart. Na przedostatnim miejscu uplasowuje się zestaw 75384 Karmazynowy Jastrząb. Zestaw 4-plusowy robi to, co zestawy 4-plusowe zazwyczaj robią, czyli są po prostu słabe. Mają unikatowe figurki, które mają przyciągnąć i podwyższyć sprzedaż. Jest to rozbój w biały dzień. Kolejnym zestawem jest 75380. Diorama wyścig ścigaczy w Mos Espa, 718 elementów, koszt tego 229 zł, bez figurek. Jest to oczywiście ciekawa scena, jednak w moim odczuciu przedstawiona odrobinę biednie. Dużo bardziej wolałbym otrzymać remake zestawów playsetowych, jednakże otrzymujemy dioramę, no która delikatnie mówiąc nie jest najwyższych lotów. Na 26 miejscu znajduje się mech Luke'a Skywalkera. Jedyne, co warto docenić w tym zestawie, to naturalnie nadrukowany element oraz fajne skrzydła na plecach tego mecha. Cała reszta jest absolutnie do przebudowy. Brak ruchomości takim małym mechu jest niedopuszczalny. Na 25 miejscu znajduje się hybryda TIE Fightera i X-Winga, zestaw na podstawie serialu Rebuild the Galaxy. Inne zestawy z tej serii pokazują, że potencjał był dużo większy. Fatalny TIE Fighter, beznadziejnie mały, no i jeszcze gorszy konstrukcyjnie, z naklejkami. Na plus tylko i wyłącznie to, że można wymienić sobie skrzydła i to jest pewnego rodzaju unikatowość tego zestawu, ale nic poza tym. Kolejnym zestawem jest 75378, ucieczka na śmigaczu Bark. Bardzo fajna figurka Kellerana Becka, jednakże wszystko inne w tym zestawie jest poniżej oczekiwań. Śmigacz Bark jest za duży, nie wygląda to dobrze względem innych konstrukcji na półce. Dwie figurki z 501, które oczywiście były w tej scenie i naturalnie się pojawiły w tym zestawie, ale no to nie jest nic, czego byśmy nie otrzymywali wcześniej, więc stąd takie miejsce. 23 miejsce to jest 75376 Tantive 4, 654 elementy za 230 zł około i słyszałem, że niektórym podoba się ten zestaw, jednakże dla mnie jest troszeczkę nudny, sam nie kolekcjonuję tych midi scali, uważam, że to jest najgorszy zestaw z tej serii właśnie statków. A na kolejnym miejscu 75374 Onyx Cinder, 444 zł, 1325 elementów i już wyszedł ten serial Skeleton Crew. Obejrzałem pierwszy odcinek, nie za bardzo mnie wciągnął. To chyba nie jest rodzaj rozrywki dla mnie. Same figurki są po prostu ok. Oczywiście największym dominatorem tutaj jest ziomeczek słoniowaty, jak go nazywam. Fantastyczny odlew. Konstrukcja też jest całkiem niczego sobie, dlatego jest wyżej niż tamte 4. Bardziej po prostu mi się podoba. Fajna jest ta funkcja zabawowa z przesuwaniem silników, ale oprócz tego ten zestaw nie ma do zaoferowania niczego więcej. Następny na liście jest 75391, mikromyśliwiec E-Winga kapitana Rexa. W tym zestawie oczywiście otrzymujemy bardzo pożądaną figurkę i cieszę się, że ją otrzymujemy, jednakże cała sytuacja z Plo Koonem przypomniała mi o tym, że to przecież mógł być zestaw playscale'owy. Jak najbardziej dawno nie otrzymaliśmy takiego U-Winga. Niestety Lego nie wykorzystuje tego potencjału po raz kolejny i otrzymujemy tylko mikromyśliwiec. Na mikromyśliwce u mnie z natury są dosyć nisko, niestety wyżej nie mógł się znaleźć. Pierwszą dwudziestkę otwiera 75375 Sokół Millennium, 921 elementów za 265 zł już do wyrwania i ten zestaw jest bardzo fajnie zabudowany z góry. To jest oczywiście Sokół Millennium, którego otrzymujemy bardzo często, jednakże w takiej skali nigdy przedtem i ten zestaw wygląda naprawdę dobrze. Jak ktoś kolekcjonuje tą serię, obowiązkowy zestaw. 19 miejsce to jest 75388, myśliwiec rycerza Jedi Boba, 305 elementów już od 115 zł w sprzedaży. I oczywiście to jest gratka dla ludzi, którzy posiadają starego Jedi Boba lub mają sentyment do tamtych czasów. Jak najbardziej wyjątkowa minifigurka i do tego sam myśliwiec wygląda trochę ciekawiej niż zwykle. Trochę pokombinowali z tymi silnikami na dole. To nie jest oczywiście nic wyjątkowego, jednakże dla starszych fanów absolutna gratka. 18 miejsce to jest 75382, 1931 elementów za 850 zł. To jest oczywiście TIE Interceptor UCS. Ja uważam, że dziwne ze strony LEGO jest to, że przez jakieś, nie wiem, 15-20 lat nie otrzymujemy w ogóle TIE'a Interceptora, a później w ciągu roku, dwóch otrzymujemy i Playscale'owy, i UCS. Może jakby trochę to rozdzielili na poprzednie lata, te zestawy robiłyby lepsze wrażenie, a tak moim zdaniem nic nie przemawia za tym, żeby kupić UCS-a względem Playscale'u, no który wygląda również fantastycznie. Co prawda nie ma tego pilota TIE'a z nadrukowanymi rączkami, ale no jakoś można to przeżyć. No i niestety 40755 również to jest rozczarowanie w mojej opinii. Imperialny transportowiec kontra zwiadowczy śmigacz rebelii za 175 zł katalogowo. To jest oczywiście ekskluzyw i pamiętam, jak byłem mały, posiadałem oba oryginalne zestawy, czyli ten sentyment u mnie może występować, ale może to będzie taka kontrowersyjna opinia, ale bardziej mi się podoba konstrukcja imperialna niż rebeliancka, ponieważ śmigacz rebeliantów jest trochę za krótki, za malutki, wygląda to dosyć dziecinnie, mimo tego, że miało wyglądać bardziej poważnie, tak jakby te konstrukcje faktycznie mogły wystąpić w uniwersum Star Wars. I przy tym tracimy po jednej figurce z obu stron i co ciekawe, pod hełmami Imperium jest więcej kobiet i więcej różnorodności niż po stronie rebeliantów, co uważam za dziwne zrządzenie losu, patrząc na to, że teoretycznie to Imperium jest złe, a rebelianci są dobrzy. Nie wiem, o co chodzi, napiszcie w komentarzu. Otrzymujemy również ekskluzywną rocznicową figurkę droida QTKT. Fajny różowy droidzik, ale trzeba kolekcjonować te droidy astromechaniczne. Kolejnym zestawem jest GWP 4686, transporter droidów Federacji Handlowej. No i oczywiście to jest bardzo dobry zestaw, jednakże to jest GWP i aktualnie cena ten zestaw wynosi 318 zł, no co jest oczywiście beznadziejną ceną i ja oceniam po prostu tak, jakby to była normalna cena i za 318 zł no ten zestaw nie jest tyle wart, no ale no Lego sobie wymyśliło, że to będzie gratis do zakupów, ciężko dostępny, no i tak to jest. W następnym miejscu jest również gratis 40730, miecz świetlny Luke'a Skywalkera. No i ten zestaw wygląda fantastycznie, no jednakże wada jest taka sama, a dokładniej cena najtaniej w Polsce jest za niemalże 550 zł. No i to jest ciężkie do przełknięcia, sam zestaw wygląda naprawdę dobrze, ale no Lego zamiast zrobić jakąś serię z tymi mieczami świetlnymi, to woli właśnie dorzucać, żeby retailerzy na tym zarabiali. W cenie około stówki by był idealny prezent pod choinkę, a tak to niestety. Następny jest oczywiście Polak Rodak C3PO.
Centralna trójka projekcji obywatelskiej. I on wygląda świetnie po prostu, jest bardzo fajnie zabudowany, dużo detali, również z podstawką i unikalnymi nadrukami, więc jak najbardziej fajnie siada na półeczkę. A na 13. miejscu jest 75381 Droideka. No jak już im nie znacie, ja nie kolekcjonuję zestawów, które po prostu leżą na półkach, tylko takie, które są w skali minifigurkowej, dlatego tym bardziej to jest docenienie dla tej konstrukcji. Ciężko sobie wyobrazić, żeby można było to zrobić lepiej, to wygląda naprawdę świetnie. Taka droideka również pod choinkę fajnie by wjechała. Cena również jest całkiem nie najgorsza, więc jak najbardziej świetna konstrukcja. No tylko, że po prostu to nie jest moja muza, że tak powiem. 12. miejsce to jest 75377, niewidzialna ręka, 219 zł za 557 elementów. Nie najgorzej wyceniony zestaw, bardzo fajnie odwzorowany, z fajnym featurem rozczłonkowania dwóch stron statku. No i to jest naturalnie najlepszy zestaw serii Midi Scale tego roku. No wygląda po prostu bardzo, bardzo dobrze. Tuż przed pierwszą dziesiątką znajduje się tegoroczny Battle Pack 75373, zasadzka na Mandalorze, zestaw bitewny, już od 65 zł do kupienia. No tutaj oczywiście Super Komandosi ciągną ten zestaw w górę. Mandalorianie też nie są najgorsi, tylko po prostu Super Komandosi są dużo, dużo ciekawsi. Całkiem niezła konstrukcja, jak najbardziej wydaje mi się zasłużenie. A pierwszą dziesiątkę otwiera oczywiście R2-D2, który jest bardzo dobrze wykonany. Naprawdę ta konstrukcja jest dużo lepsza niż ta poprzednia, w fajniejszej skali. Również świetnie się komponuje z wspomnianym wcześniej C-3PO. No i do tego otrzymujemy rocznicową figurkę Dartha Malaka. I to jest ok, nie czujesz się oszukany, tak jak czujesz się w przypadku kreatywnego zestawu do budowy droidów. Po prostu wygląda to dużo lepiej i jak najbardziej taki zestaw zasługuje na swoje miejsce. Następny na liście jest Infiltrator Sithów Dartha Maula 75383. No i widzę, że już jest do kupienia za 280 zł niecałe, więc wydaje mi się, że to jest całkiem nie najgorsza cena, mogłaby trochę spaść, jednakże cztery figurki i przede wszystkim Qui-Gon Jinn i Saw Gerrera wychodzą tutaj świetnie. Sama konstrukcja jest naprawdę nieźle zbudowana. Oczywiście jest to pomniejszony statek, jednakże wygląda on naprawdę dobrze na żywo i mi to nie przeszkadza. Następny na liście jest 75396, Pustynna Barka i Jama Sarlaka. I tak naprawdę jedyna wada tego zestawu to cena, czyli 250 zł za 558 elementów. No, Tutaj można naprawdę ponarzekać, ale oprócz tego Sarlacc bardzo fajnie wykonany, Barka również, figurki oczywiście też fantastyczne, no przede wszystkim ten Nien Nunb rocznicowy wygląda po prostu świetnie, ale również Luke i Lando trzymają naprawdę wysoki poziom, no ale tego zestawu by nie było, gdyby nie Barka Jabby, która uplasowuje się u mnie na 7. miejscu. Niektórzy mogą uważać, że to trochę za nisko, jednakże ja porównuję sobie zeszłoroczny Venator, który absolutnie zdeklasował zeszłoroczną konkurencję. No w przypadku Barki Jabby nie mam to absolutnie takiego wrażenia. Przede wszystkim te minifigurki, które no w większości są gorsze niż poprzednie. Wszyscy piraci nie mają zadrukowanych nóżek, co dla mnie w 2024 roku no to jest bardzo duża wada i ja bardzo nie lubię, jak figurki nie mają zadrukowanych nóg. Leia również z tymi duomoldami, no wygląda to dosyć komicznie, ona wygląda, jakby na basen przyszła, a nie jakby była niewolnicą. Bib Fortuna niestety nie wygląda po prostu tak jak w filmie, ten jego odlew główki powinien być chudszy, Max Rebo wygląda tak naprawdę tak samo, a ta małpka jest jakby zahipnotyzowana, nie ma źrenic i to wygląda po prostu źle. No i za taką cenę oczekuje się czegoś więcej, no ja po prostu tego nie otrzymuję. Kolejny na liście jest 75385, pojedynek Ahsoki Tano na Peridei. No i to jest przykład, jak wiele można wybaczyć w momencie, w którym dostaje się tak fantastyczne figurki. Tutaj można się tylko przyczepić do Morgan Elsbeth, która nie ma zadrukowanych nóżek. Jednakże cała reszta prezentuje się naprawdę świetnie, no ale przede wszystkim tutaj wielki admirał Thrawn ciągnie ten zestaw ku górze. Jest troszeczkę przepłacony, ale no tutaj te figurki po prostu no dla mnie są na tyle świetne, że zasługuje na to wysokie miejsce. A pierwszą piątkę otwiera 75386, pojedynek Paza Vizsli i Moffa Gideona za 125 zł już do kupienia. 289 elementów. Parę dni temu otworzyłem ankietę na temat najlepszych zestawów. No i między innymi tutaj uważacie, że bitwa na Peridei jest lepsza niż pojedynek Paza Vizsli. No ja troszeczkę się z tym nie zgadzam. Uważam, że przede wszystkim cena tutaj, bo to już za 125 zł takie cztery figurki, dwóch pretoriańskich strażników, no którym brakuje oczywiście kaldronów czy naramienników, ale no hełmy są świetne, tak samo unikatowy hełm Moffa Gideona, no który wygląda super, na którego czekaliśmy dobre parę lat. Na Paza Vizslę trochę krócej czekaliśmy, jednakże również świetna figurka, fajna konstrukcja, zabawowo również. Można to połączyć z Battle Packiem, więc ja uważam, że Jak najbardziej piąte miejsce zasłużone. Tuż przed podium jest 75389, Mroczny Sokół Millennium, 1578 elementów za 579 zł. No i ten zestaw jest naprawdę świetnie wykonany. Oczywiście to jest sokół, którego otrzymaliśmy już naprawdę dużo razy, ale w takiej wersji jeszcze nigdy. Jest to na swój sposób unikatowa rzecz. No ale tutaj oczywiście figurki Darth Rey, Darth Jar Jar, naprawdę fajnie jest zobaczyć Sith, C-3PO, no ale przede wszystkim najlepsza figurka moim zdaniem tego roku, czyli White Vader. No ten zestaw jest na tyle świetny, że moim zdaniem jak najbardziej czwarte miejsce jest najbardziej odpowiednie. A trzecie miejsce otwiera prawdopodobnie najlepszy Battle Pack w historii, czyli 75372, zestaw bitewny z żołnierzami Armii Klonów i droidem bojowym. I ludzie mają skłonność do niedoceniania tego, co się otrzymuje, a ja uważam, otrzymaliśmy absolutnie wybitny zestaw pod względem ceny do tego, co otrzymujemy. 4 klony, 5 droidów, B2 po wielu, wielu latach wróciła do nas. Świetne konstrukcje separatystów. No nie można przejść obok tego obojętnie, to absolutnie wyjątkowy zestaw i naprawdę uważam, że nie zasługuje na nic mniej, a może zasługuje na coś więcej, ale to już dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Drugie miejsce to jest 75394, Gwiezdny Niszczyciel Imperium, 639 zł, 1555 elementów. I tutaj muszę powiedzieć, że w tym zestawie praktycznie wszystko się zgadza, oprócz tego nieszczęsnego poncho dla Cala Kestisa. Konstrukcja jest fantastyczna, nie przeszkadza mi to, że ten zestaw został pomniejszony, wręcz odwrotnie, uważam, że wygląda to dużo, dużo lepiej. No ten zestaw trzeba mieć, trzeba go położyć na półkę i to jest absolutny wyjątek, bo tak jak bardzo często wspominam, ja nie kupuję rzeczy na półkę, ale w tym przypadku muszę zrobić wyjątek. Reszta figurek również trzyma jak najbardziej poziom. To jest to, czego moglibyśmy się spodziewać w tego typu zestawie. Mogliby dorzucić jeszcze jednego Stormtroopera, ale oprócz tego cena jest odpowiednia, jakość jest odpowiednia. Tutaj praktycznie wszystko się zgadza, no oprócz tej jednej rzeczy. Na pierwsze miejsce nie może być inne po prostu w tym roku. To jest Boarding Tantive 4 75387, 502 elementy, 165 zł do kupienia, 7 minifigurek, czyli dokładnie tyle samo, ile jest w Star Destroyerze. No a wśród tych 7 figurek jest rocznicowy Fives. Ja powiem szczerze, uważam, że ten zestaw jest dla każdego, że każdy fan Star Wars musi mieć ten zestaw. To nie jest tak, że tak jak w Star Destroyerze praktycznie wszystko się zgadza. Tutaj nie dość, że wszystko się zgadza, to jeszcze dostajemy coś w bonusie, bo faktycznie czujemy, że ta siódma minifigurka rocznicowa to jest ta dodatkowa, bo jak najbardziej taki zestaw w dokładnie takiej samej cenie, tylko że bez Fivesa jak najbardziej by się obronił. Konstrukcja zabawowo jest naprawdę przemyślana. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Lego no nie poszło po prostu po kosztach, no tak jak zwykle robi.
To w tym przypadku zaryzykowali jak najbardziej, świetna robota i to jest najlepszy zestaw 2024 roku bez żadnej wątpliwości. Ja uważam, że nie może być absolutnie innego miejsca. Ciekawostka, najtaniej na rynku ten zestaw był widziany za 104 zł. 104 zł, 7 minifigurek. Niesamowita rzecz. I to już wszystko w tym materiale. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Pogadajmy, podyskutujmy. Jak macie inne zdanie, oczywiście możecie mieć, ale się mylicie. Dzięki bardzo za oglądanie i pozdro.
Boarding Tankiw 4, jakby był człowiekiem, bym miał cztery kaloryfery. Takim jest wypiekiem, nawet imperialny niszczyciel przy nim to zwykły piesek, jak domek z desek, za taki duży mieszek.